Serdecznie witam w salonie sukien ślubnych Agora, mieszczącym się w Warszawie przy ulicy Grachowskiej 178 na 184. Nasza firma istnieje od ponad 30 lat i może poszczycić się ogromnym doświadczeniem w stylizacji przyszłej panny młodej. Suknie ślubne w ofercie salonu Agora pochodzą od różnych projektantów. Każdego roku przedstawiamy najmodniejsze fasony sukien ślubnych zgodnie z trendami na dany rok. Firm takich jak White One, Atelier Diagonal, Agora, White Rose, Anais, Mystic, Styl, La Sposa, Nicolas House, Lady Bird. Wybierając kolekcję, kierujemy się nie tylko modą, ale przede wszystkim jakością wykonania, użytymi materiałami i aplikacjami. Z praktycznego punktu widzenia naturalnością i wygodą sukni ślubnej. Chociaż to tylko jeden wieczór, jedna noc sukni ślubnej, musi ona poza oczarowaniem gości spełniać wszystkie warunki dobrego samopoczucia panny młodej. W naszym salonie Agora mamy do zaoferowania poza sukniami ślubnymi wszystkie niezbędne akcesoria dla panny młodej. Poczynając od bielizny, butów, doradzimy każdej klientce wybór właściwych dodatków związanych z nakryciem głowy, welony, kapelusze, toczki, przypinki, okrycia wierzchnie, takie jak szale, bolerka, kurtki, etole. Chciałabym zwrócić uwagę na bardzo ważny naszym zdaniem szczegół. Wykonujemy indywidualne nakrycia głowy z elementami występującymi w sukni, co czyni cały strój ślubny jedynym i niepowtarzalnym. Nasze klientki otaczamy opieką od dnia spotkania w naszym salonie aż do dnia ślubu. W miłej atmosferze proponujemy konsultacje stylistek w zakresie wyboru sukni ślubnej, doradzamy wybór idealnie pasujących dodatków. W salonie dokonywane są poprawki krawieckie w cenie zakupu sukni. Połączenie profesjonalnej obsługi stylistek i czterech przymierzalni pozwala na maksymalne skrócenie czasu oczekiwania na obsługę. Nasze credo: spełniamy marzenia, ma zagwarantować przyszłej pannie młodej zadowolenie i satysfakcję z dokonanego zakupu. W jaki sposób? Uważnie słuchamy, jakie są oczekiwania każdej z pań, dobieramy taką suknię, która wydobędzie naturalne jej piękno, zatuszuje mankamenty. To przecież ma być wymarzona suknia. Serdecznie zapraszam do salonu sukien ślubnych Agora, mieszczącego się w Warszawie przy ulicy Grachowskiej 178 na 184, gdzie będą mogły Panie zapoznać się z naszą ofertą. Zapraszam.